Dzień dobry, ja nazywam się Anrika Koperska-Kolbusz, jestem dziennikarką Telewizji ATV. Znajdujemy się dzisiaj na świątecznym spotkaniu Polskiego Czerwonego Krzyża Oddziału Mazowieckiego. U mojego boku są goście. No właśnie, proszę się przedstawić.
Nazywam się Falicja Mazurkiewicz i co więcej mam powiedzieć?
Co pani właśnie za funkcję pełni?
Ja jestem nauczycielem szkolnictwa specjalnego, całe życie można powiedzieć, a ponieważ w szkolnictwie specjalnym, a więc wszyscy osoby potrzebujące pomocy i niespełnosprawne. I jeszcze do dzisiaj uczę w szkole policealnej. Właśnie przygotowujemy do zawodu terapeuta zajęciowy. To są Ukraińcy, to są Białorusini, jeszcze z innych państw, ale to już pojedyncze osoby. I właśnie tutaj mam absolwentkę naszej szkoły policealnej, szkoły zawodowej, Edikus, nazywająca się, tak, która jej syn, która ukończyła u nas właśnie dwuletnią tę szkołę, włącznie z praktykami, które są u nas zapewnione.
Dzień dobry. Viktoria Isajeva.
I tam, gdzie miała praktyki, gdzie jej załatwiłam praktyki, tam została w pracy, ponieważ widzieli, jak cudownie pracuje. I do dzisiaj nie mogą...
Już kilka lat w pracy tam, już kilka lat w pracy, tak, już.
Co? Już kilka lat pracuje. I nie mogą, właśnie moja koleżanka, dzięki niej mogła dostać tam praktyki, po prostu nie mają słów, ciągle mi dziękują, że tak cudowną osobę dałam do pracy z dziećmi autystycznymi. No bo wiadomo, że terapeuci zajęciowi pracują z niepełnosprawnymi osobami, prawda? I jest niesamowita. Także jest kilka osób już, które pracują w tym zawodzie terapeuty, mimo że pochodzą z Białorusi czy z Ukrainy. Początkowo było najwięcej z Ukrainy, teraz przybyło dużo uczniów z Białorusi, tak.
Białorusi. Jak wygląda taka praca, chciałam zapytać, właśnie z takimi osobami autystycznymi?
No, kiedy lubisz, kochasz dzieci, zawsze lepiej i fajnie idzie praca, потому что co pracować w takim miejscu, potrzebne kochanie do dzieci i mnie to bardzo podoba.
Tak, to tak. No jest niesamowita, dokładna, obowiązkowa, serdeczna, tak właśnie opowiadają. I proszę, język, prawda, bariera niby językowa, ale poprawiają, śmieją się, rozumieją. To jest język słowiański, a więc zrozumiały i tak samo się sama uczy, tak?
Tak, потому что my przyjechali z Mariupola i nie ma куда wrócić z powrotem, поэтому teraz tak, nie ma do czego, поэтому zostawimy się już w Warszawie, już Warszawa stała jak drugi dom nasz i będzie tu mieszkać, pracować.
Tak. Nie ma do czego wrócić.
Skąd ma pomoc może?
Mhm.
Zapyta się, czy jakiejś pomocy.
Proszę.
Czy w jakiejś pomocy, jakąś dodatkową pomoc z Polski otrzymujesz od naszego?
Nie, nie, ja już przyjechała do wojny, поэтому przed wojną.
Nie, nic. A przed wojną także, tak, także
Просто w naszym kraju z 14 roku już wszystko poczęło się, i ja przyjechała w 14 na początku, później wróciła się, a w 19 roku już przyjechali ostatecznie i już nie wyjeżdżamy.
Rozumiem. I jak żyje ci się w Polsce? Jak podoba ci się Warszawa?
No, ja już mówiła, co Warszawa już drugi dom nasz, поэтому bardzo fajni ludzie, как бы на naszym, как бы w naszym życiu, поэтому dobrze.
serdeczni są, tak wszyscy, tak, tak.
Serdecznie, no tak.
A jak synom się podoba?
Marko, podoba?
Dobrze.
Podoba.
Chcielibyście wrócić?
Podoba się za bardzo dobrze.
Ale chcielibyście wrócić na Ukrainę?
Nie.
Уже nie.
Już nie.
Ja polubiłem tak za bardzo mocno Polskę. I Warszawa jak mój drugi dom jest.
No cudownie.
Ja myślę, że teraz Warszawa jest najlepsza dla mnie.
I teraz właśnie ich tu zaprosiłam, ponieważ sama wychowuję, sama pracuję na wszystko, jestem pełna uznania i podziwu. I mówię, żeby jeszcze właśnie z PCK-u w razie pomocy, jakiejś potrzeby, żeby miała pomoc.
Mhm.
I już dzisiaj jest właśnie, również będzie pod opieką Polskiego Czerwonego Krzyża.
Super. Pięknie dziękujemy za rozmowę.